Dzisiaj o Intelu i o tym, jak stał się firmą, która przestała się liczyć w jakimkolwiek wyścigu w dziedzinie półprzewodników i AI. Na podsumowanie przyjdzie czas, a zacznijmy od tego, że Intel właśnie zakończył drugi kwartał 2025 roku, no i pokazał wyniki w trudnym, ale wyraźnie przełomowym momencie dla swojej historii. No i muszę dodać, że nieco smutnej. Po objęciu sterów przez nowego CEO, czyli Lip-Bu Tana, firma poddana była gwałtownej restrukturyzacji, której celem jest przywrócenie sprawczości, dyscypliny finansowej, odbudowaniu zaufania zarówno wśród klientów, jak i inwestorów, a przynajmniej tak twierdzi CEO. Kwartalne wyniki odzwierciedlają restrukturyzację i to trzeba zdecydowanie powiedzieć. Ale niestety nie postęp, który rozpoczęto w lutym 2021 roku, bo mimo przekroczenia prognoz przychodowych Intel zarobił niecałe 13 miliardów dolarów, zysk netto wciąż płacze, nie istnieje. Strata na EPS-ie sięga 10 centów na akcję w ujęciu non-gapowym i aż 67 centów na akcję w ujęciu gapowym. Za tymi liczbami kryje się też jednorazowy koszt, ale nie jeden, 1 900 milionów na restrukturyzację, 800 milionów na odpisy aktualizacyjne, no i 200 milionów innych kosztów okresowych. Zanim przejdziemy dalej, wspomnę, że partnerem odcinka jest XTB, gdzie za darmo zainwestujesz do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro, za darmo wymienisz waluty i skorzystasz z portfela wirtualnego, na przykład na wakacjach, a także założysz konto emerytalne IKE i IKZE, a więcej o koncie w XTB znajdziesz w tym odcinku, a my, nie przedłużając, zaczynamy. Segmentowo w Intelu najlepiej poradziła sobie tradycyjnie działalność Cloud Computing Group, CCG, z przychodami 7 miliardów 900 milionów dolarów. Jest to powyżej oczekiwań, ale spadek 3% rok do roku. Wygląda, no można powiedzieć, że ok. Data Center and AI zanotowało 3 miliardy 900 milionów przychodu i spadek o 4% rok do roku. Nvidia zarabia obecnie ponad dziesięciokrotnie więcej w tym segmencie, a to, co kiedyś było domeną Intela, dzisiaj staje się niestety domeną AMD, bo AMD po raz pierwszy w historii osiągnęło 50% udziału w rynku procesorów serwerowych. Smutne, ale prawdziwe. Natomiast Foundry, czyli segment produkcji na zlecenie, wzrósł o 3% rok do roku do około 4,5 miliarda dolarów, co analitycy odebrali jako jeden z nielicznych sygnałów nadziei. W tle Intel zamknął lub wstrzymał projekty fabryk w Niemczech, Polsce i Kostaryce, a prace w Ohio zwolniły. I to ostateczny koniec marzeń o fabryce Intela w Polsce, a przynajmniej na najbliższe lata. I żeby było jasne, tej fabryki nie załatwił ani Mateusz Morawiecki będąc premierem, ani nie zaprzepaścił tej szansy Donald Tusk, również będąc premierem. To sytuacja finansowa Intela i obecna strategia spółki spowodowała, że tej budowy nie będzie, a z doniesień wiem, że prace nad ukształtowaniem terenu trwały No i prawdopodobnie będą musiały się zakończyć. No a obecny CEO Lip Bu Tan stwierdził, że nie wierzy w filozofię zbuduj, a klienci przyjdą. Intel będzie budował tylko to, czego klienci naprawdę potrzebują i tylko wtedy, kiedy tego potrzebują. A to chyba jasno świadczy, że strategia byłego CEO Pata Gelsingera, czyli IDM 2.0, została pogrzebana. Liczby z raportu pokazują też cięcia kosztów na szeroką skalę. Liczba pracowników na koniec roku ma spaść o 15% do 75 tysięcy. Jeszcze kilka kwartałów temu było ich ponad 130 tysięcy, a liczba warstw zarządzania została już zredukowana rzekomo o połowę. Docelowo koszty operacyjne mają wynieść 17 miliardów dolarów w 2025, 16 w 2026, a CAPEX ma wynieść w tym roku 18 miliardów brutto z szansą na istotne obniżki w przyszłym roku. I to też jasno pokazuje kierunek, czy słuszny, odpowiemy sobie w podsumowaniu. Free cash flow wciąż jest ujemny, 1 100 000 000 dolarów, ale płynność finansowa pozostaje dalej na wysokim poziomie, bo Intel dalej ma ponad 21 miliardów dolarów gotówki i krótkoterminowych inwestycji, więc nie upada, co by nie było. Na froncie produktowym firma koncentruje się na rodzinie układów Panther Lake. Ich rynkowy debiut planowany jest jeszcze na ten rok. Będą one pierwszymi układami bazującymi na węźle technologicznym Intel 18A, który jest tak naprawdę zwieńczeniem strategii 5 nodów na 4 lata, którą ogłosił Pat Gelsinger, jeszcze przypomnę, jak obejmował stanowisko CEO i była to jego główna strategia, wręcz oczko w głowie. 18A ma stanowić fundament dla trzech kolejnych generacji produktów Intela, no ale w tle pojawia się jednak znak zapytania dotyczący też następcy, czyli węzła 14, a prace nad nową generacją trwają, jednak obecny CEO jasno deklaruje, że firma nie włoży ani dolara w produkcję bez uprzednich deklaracji klientów i potwierdzonej opłacalności. I to jest duża zmiana. W mojej opinii taka firma jak Intel, która słynęła kiedyś z tego, że na R&D wydawała więcej niż konkurenci, czyli Nvidia i AMD sumarycznie przez lata, rzuca wręcz biały ręcznik i nie jest zdolna przekuć nakładów finansowych w rzeczywistą wartość dodaną dla firmy. Cięcia niby ok, ale czy naprawdę firma, która chce konkurować z największymi, powinna tak podchodzić do inwestycji? Niech każdy odpowie sobie z Was sam, bo ja mam swoje wyrobione zdanie. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, nowy CEO przyznaje wprost, że Intel za bardzo podchodził do tematu technicznie i zbyt silnie skoncentrowany był na sprzęcie. Teraz Intel chce zaoferować pełny stack, czyli od oprogramowania aż po sprzęt, ze szczególnym naciskiem na inferencję i agentów AI.
Ma tu sprzyjać przede wszystkim ekspansja x86, rozwój GPU XE i ściślejsza współpraca z software'owymi talentami i partnerami. Tylko powiedzmy sobie wprost, czy przy tak zalanym rynku przez konkurentów jest miejsce na wejście z przytupem w takiej formie, kiedy środowisko NVIDIA jest tak powszechnie stosowane? Ja osobiście upatrywałem dużej nadziei natomiast w chipach Gaudi, które miały być tańszą alternatywą dla chipów H100 od NVIDII, ale niestety i tutaj chyba nie do końca wyszło tak, jakby wszyscy się tego spodziewali. Nieciekawie też oswajają się i podchodzą analitycy do całej sytuacji, na przykład Morgan Stanley ostrzega, że wysokie koszty startu 18A oraz ramp-up Lunar Lake'a mogą dalej ciążyć marżą, które niestety w drugim kwartale wyniosły tylko, podkreślam, tylko niecałe 30% w ujęciu gapowym i 37,5% w non-gapowym. JP Morgan natomiast nie wierzy w szybki powrót do łask rynku. Tu zacytuję, to co dziś widzimy to wciąż etap będzie gorzej, zanim będzie lepiej. I tu koniec cytatu. W dodatku ewentualne decyzje klientów w sprawie przyjęcia technologii 14A mogą zająć jeszcze od 18 do 24 miesięcy. I skoro nawet analitycy już tak otwarcie mówią, że lepiej nie będzie, a na pewno nie szybko, no to coś się chyba jednak złego dzieje. Pod tym względem jestem przeszczęśliwy, że oddałem ostatnie niespełna 200 akcji Intela po 23 dolary, a powiem wprost, miałem dużą sumę zainwestowaną w Intelu. Trochę dostałem jako bonus, trochę kupowałem promocyjnie z racji bycia pracownikiem, ale też kupowałem Intela na rynku bezpośrednio za własne środki, które gdzieś tam posiadałem. Była to kwota wręcz sześciocyfrowa, tylko że dużą część sprzedawałem w 2024 roku po 40 kilka dolarów. Te środki w większości poszły na takie inwestycje w takie spółki jak na przykład Google, Nvidia czy Amazon. A dzisiaj jedyne, co mi już zostaje z czasów przygody z Intelem, to takie artefakty jak chociażby ten procesor, który kupiłem jeszcze za czasów bycia inżynierem i w sumie jest to dalej potężny procesor. No i jeszcze żartobliwie powiem, że mam taką o tutaj chusteczkę, pokażę do kamery, żebyście mogli sobie zobaczyć. No, ona mi służyła po prostu przy każdych wynikach do ocierania łez, jak było źle, a często było niefajnie. Jedyna pozytywna rzecz, którą udało mi się wyłapać, to analitycy doceniają, że obecny CEO Lip Bu Tan nie owija w bawełnę i nie boi się ciąć, gdzie trzeba. Sprzedaje też to, co sprzedać można, na przykład ostatnio akcję Mobileye za $1 miliard prawie, plus też trwa proces sprzedaży Altery, a to wszystko celem skoncentrowania się na podstawowym biznesie. Firma rozważa też spin-off jednostki sieciowej, no ale jak historia Mobileye pokazuje, to może się to skończyć sprzedażą też i tej części całkowicie. Cóż, to podsumowanie jest ciężkie dla mnie jako byłego pracownika i akcjonariusza, a w mojej historii giełdowej Intel był dotychczas spółką, w której w jednym momencie miałem zainwestowane największą kwotę w życiu. Mimo to dzisiaj nie widzę świetlanej przyszłości dla tej spółki, na pewno tej najbliższej, bo może kiedyś spółka się odrodzi jak Feniks z popiołów. Osobiście byłem zwolennikiem strategii Pata Gelsingera, która oczywiście była ambitna, ale pozwalała wierzyć w odrodzenie, choć sam przyznał, że roli i wpływu AI na sektor półprzewodników nie docenił, co poskutkowało tym, że Intela nie wymienia się dzisiaj wśród liderów AI, to dalej strategia ta miała kilka dużych założeń, które miały prawo istnieć i się wydarzyć. Za to obecna wizja Lip Bu Tana kompletnie do mnie nie przemawia. Z perspektywy obserwatora wygląda to jak chwytanie się wszystkiego, dosłownie wszystkiego, by przetrwać, ale spółka staje się z każdym krokiem coraz mniejsza, mająca coraz mniejszy wpływ na poszczególne segmenty. No cóż, pozostaje mi tylko życzyć firmie i kolegom jak najlepiej, bo mam do niej sentyment, ale jednocześnie cieszę się, że z inwestycyjnego punktu widzenia akcji już nie posiadam i mam je gdzie indziej, na przykład w AMD prawdopodobnie już niedługo. Jeśli jakimś cudem jednak wierzysz w to, że Intel wróci na tron, to będę wdzięczny, jeżeli tym spostrzeżeniem podzielisz się w komentarzu. Akcje Intela oczywiście kupicie u partnera odcinka, czyli XTB. Zachęcam do odwiedzenia. Możecie też podpatrzeć mój portfel, który tam prowadzę. Zachęcam też do tego filmu. Omawiam tu spółkę, na którą stawiam dzisiaj i która według mnie realnie zmienia świat, który znamy i jest jednym z liderów rewolucji AI i mam nadzieję, że takim pozostanie.